Witam wszystkich serdecznie, jestem Aigewronx, witajcie w drugim odcinku z Subnautica. Pomiędzy odcinkiem pierwszym a drugim był stream, który zapis jest i na tym streamie wybuchła Aurora i zrobiliśmy stację dokującą oraz Seamotha. Znalazłem też części do tej stanowiska modyfikatorowego, gdzie mogę zrobić sobie lepsze płetwy. Bardzo dobrze. I tylko na razie tyle, bo <laughs> wszystkich schematów na razie nie mam. Czas. Kurde. Czas coś wypić. Tytan. Chyba jeden lit był potrzebny, z czego nie. A, jeszcze guma silikonowa. To od razu pójdę. Tak. Wyłącz tą mapę, nie potrzebuję. Tak, jeszcze było i zwiedziliśmy kilka kapsuł ratunkowych, po kilka PDA. I no, z nimi się trochę działo i no, mój internet szwankował, więc nie mogłem odpowiedzieć na pytania, które mi zadawano. Niestety przepraszam wszystkich, którym nie odpowiedziałem. Bardzo internet szwankował, niestety. No dobra, no, ale nie przejmujmy się teraz tym. Teraz zrobię sobie lepsze płetwy, bo czemu by nie? Fabrykator mam tu. Dobra. Guma. A jeszcze było dużo zbierania materiałów, więc polecam, jak ktoś chciałby sobie wpaść, tam godzina chyba 20, albo YouTube coś spierdzielił i zniżył mi chyba tam. Dobra, trzeba coś sobie do jedzenia zrobić. Dobra, niech ci już nie buczy w brzuchu, tam sobie poradzisz. A, dobra, czekaj. Nie, pęcherzówki. Co tu Stalker robi? Gdzie on był? A, jest, dobra. Dobra. A, jeszcze, no właśnie, jeszcze zrobiłem nóż żarowy. Żarowy. Znika mi jedzenie, a tutaj jest, dobra. Dobra. Już tą pęcherzówkę zeżrę. Wiem, że to się nie będzie w ogóle opłacać, ale... O ty frajerze. No zeżarłeś mi jedzenie!
Pora by było się wybrać na jakąś wyprawę i pozwiedzać trochę ten piękny świat. Ale najpierw muszę coś znaleźć do żurcia. A jest tu coś, bumerang. A nie, to jest... No, to jest... Ten. Zbejtowaliście mnie. O, jest łypacz. Dawaj go. Złapię go, złapię go, złapię go. Fuck. O, dobra. O wiele więcej. Chodź tu! O, jest dobra. Dobra, myślę, żeby można było i ten, dobra. Nie zahipnotyzujemy. No patrz. No jak chcesz, żeby zahipnotyzował mnie. Dawaj. Hipnoliszka. Po angielsku to się kompletnie inaczej nazywa. A zahipnotyzujesz mnie czy nie? Łe. A to cię z nożyka dojadę. Dzień. Coś będzie? Nie, nic nie będzie. A i zginąłem teraz w... Chyba, nie, to... Albo na odcinku? Nie pamiętam już naprawdę, mam tak słabą pamięć. Zginąłem chyba raz, czy tam dwa. O, i decoya mam. Tak, dobra. Jeden tytan. Dwa diamenty. To i jeszcze przydałoby się baterię zrobić, ale niestety takowej nie posiadam. Więc trzeba porobić. Dobra. Raz, dwa i mieć muszę pójść, pomieć. Pół, no. Ja się to nie umiem się wysłowić. Dobra. Znaleźć coś. Właśnie limestone'a szukam, ale nigdzie nie widzę. O, dobra. Never mind. Tytan. Miedź, dobra. Pozbieram trochę tego, tamtego. Simota. Trzeba płynąć trochę.
I zrobić palnik laserowy, co będzie naprawdę potrzebne. Pyk. Dobra, najpierw bateria. A i zrobić drugą baterię do tego, więc... Kurna. Tu. Craftuję, cały czas się mylę. I proszę. Dwa diamenty zmarnowane, ale dobra, już. Za burgera. I animacja pierwsza. Nice. Dobra, odłożę to, co niepotrzebne. Oddycharka tutaj, proszę bardzo, pięknie. No właśnie, apteczka. Bo widzę, że mam mało. Nie wiem, czy jest sens jeszcze zwiedzać Aurorę. Na razie bym popłynął szukać jakichś wraków. Bo czemu by nie? Przydałoby się jakieś schematy. Na przykład... A no właśnie, na streamie odblokowałem jeszcze jeden, tak naprawdę dużo schematów. Cyklopa. Brakuje mi jeszcze dokładnie silnika cyklopa. Ale to w bliskiej przyszłości się zrobi. Dobra. Lecimy, lecimy. W tą stronę może coś znajdę. Jakiś wrak by się fajnie by było. Jakiś wraczek. Na tym czerwonym biomie, z tym czerwoną trawą dokładniej, powinno być dużo wraków, ale nie widzę ich kompletnie. Za to widzę coś, co mi się przyda. Dobra, o, srebro, idealnie. Potem będzie naprawdę tego dużo potrzebne. O, coś jest, ale chyba nic potrzebnego. O, radio, dobra. To jak wrócimy z wyprawy, to odtworzę sobie. Kurde, co to? Dobra. Chyba tu bardziej z modułem głębokościowym bym musiał się zanurzyć, ale... Dobra, wypływam na górę i patrzę, gdzie dopłynąłem. Gdzie ja dopłynąłem? Cholera jasna.
Nie, no to nie jest Void. O, te pływające wyspy! Dobra, jest wrak, dobra, jest wrak, mam wrak. Czy mogłem wziąć oddycharkę, bo... Jednak tutaj chyba radia... O, tak, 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 dobra. No właśnie. Coś, co mi się jeszcze przyda. Silnik cyklopa. Oj, tak, tak. Oj, tak, tak. Co? A, to. Kolejny fragment silnika cyklopa, dobra. Coś jeszcze dla mnie tutaj? O, rubin. Biorę. Nie wiem, po co ja to skanuję, ale... Jakie to ładne. Pierwszy raz płynąłem do tej pływającej wyspy. Co to gówno tutaj robi? O nie. Ja sobie stąd idę. O fuck, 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 fuck. O, rubiny dużo. Biorę. Kwarc. Co to? Płynął za mną, frajer. Gdzie jest Simow, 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 Simow. Dobra. Czekaj, trzeba cię naprawić, przyjacielu. Dobra. Okej. Trochę moi bracia mogą hałasować. Przepraszam za to. Ale wiadomo. Wejście maybe jakieś. Chyba od góry będzie. Gdzieś tu musi być wejście. Wejście. Dokładnie. Ja tu byłem? Nie, nice. Spinaczkowe. Dobra. Dobra. I tu, o nie, tu mogę normalnie otworzyć. Kolejne spinaczkowy. Dobra, biorę. Wszystko biorę. No i wszystko się przyda. Dobra. Tu? Nie, to już mi niepotrzebne. O, biorę se krzesełko. Bo czemu nie wezmę se krzeseło? Krzeseło se O. Uuu. Przyda się. Chociaż ja nigdy tak naprawdę z tego nie korzystałem, tak szczerze mówiąc. Tu coś jeszcze otworzyć można? Ja bym znowu nie zginął jak debil w wraku. Ale teraz mam szybkie płetwy. Ale nie mam oddycharki, to jest... Dobra. Tu coś do przecięcia. Biorę. Dobra, pierwsze cięcie. Dobra, chyba zdążę, jeżeli się nie mylę. Mam nadzieję. Zdążę. Przeciąć to i od razu wpływam do Seamotha. 3, 2, 1. Lag był, lag był, lag był, lag był, lag był, lag był, lag był.
Zdążę, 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 zdążę. 0, 0, o, nie zdążę. A, zdążę. Dobra, <laughs> tlen. Była akcja. Bym nie zdążył. Bym nie zdążył, ale zdążyłem. Okej. O! Kombinezon. Wezmę. O, ładowarka ogniw, nice. Dobra. Zarąbiście. Tu gdzieś jeszcze będzie ładowarka ogniw, bo bym nie ten. O, coś tu jest, coś tu jest. O, system przeciwpożarowy Cyklopa, dobra. Tu do przecięcia to jak uzupełnię se tlen. Bo nie po... O! Apteczka, przyda się, przyda się. Tu światło. Nie żryjcie mi mojego Simowa. O! Ale go zeżarli. Ja podpłynę bardziej do tego wraku, żeby od razu jak wyjdę, to bym mnie... Dam radę. Lecisz. Dobra, do góry. Tu przez przecięte drzwi i tu przeciąć trzeba. Lecisz. O, jasne, jasno. Dawaj, tnij, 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 tnij. Panie, tniesz, tniesz. Nie żryć mi mojego Simofa, bo utłukę. Bo utłukę. U, płetwy ładujące. Tu coś jeszcze będzie. To mi niepotrzebne już. Oprócz tego, że widzę, że tu... O, otworzyć można. I chyba... Dobra. Pięknie. O. Uwaga, 3. Cyklop! Nice. Się bardzo cieszę. Woda. O, tutaj był silnik. O, a ja go nie widziałem. Dobra, wypływam jakoś. Chyba to cały wrak zwiedziłem. Okej. Chyba tak. Dobra. Szukam innych.
Szkoda. Mam beacona? Nie wziąłem, dobra. Szkoda. Dobra, to płynę dalej. A czekaj, nie było tu jeszcze jakiejś ręki do Pronsuta. Popatrzeć Aha, dopiero to zauważyło. Biorę. O, kostka odżywcza, coś mega. Złotko. Lit. Jeju, jak moi bracia się naprawdę drą, to jest czasami naprawdę nie do zniesienia. Simów. Dobra, ja sobie płynę. Szukam czegoś. Dobra, wypływam. I nic tu po mnie. I nic tu po mnie, dobra. O, tu jeszcze coś po mnie. Wiem, będzie to bardzo słychać na odcinku, ale bardzo przepraszam za to. Niestety nie mam bardzo dobrych warunków do nagrywania. Dobra. O, dobra. Wkurzają mnie te bonszarki. To? Jajko, dobra. Nieważne. Ty, o. Jednak coś ważnego. O, diamencik. Może, czekaj. Tu coś do skanu będzie, a jeżeli coś nowego, to bardzo bym przyjął. Nie, nic nowego, bo już mam działko impulsowe. Ruda miedzi jak najbardziej się przyda. A tylko rusz mi Seamotha. To ci ukatrupię. Fuck. Sam zaraz ukatrupię swojego Seamotha. Uuu, wyspa, island. A radio, kolejne radio. Dobra. Lecimy na wyspę, panie. No. U i o ja. Nice.
Chodź tu. O, ty mały frajer. Pa, pa, dojadę cię, pa, pa. Dobra, jednak zostawiam cię w spokoju, frajer. Coś do jedzenia. Bo jednak to dużo daje. O, czekaj, zobaczymy. O, dobra, jest tabliczka. Trzecie radio. Trzecia wiadomość. Skaner się zbagował. Poparte na względu urządzenie jest lżejsze niż się wydaje i ma podświetlony na fioletowy symbol przypominający literę U. Pomimo faktu, że wbudowane źródło zasilania nadal działa, algi wyrastające z zewnętrznej części urządzenia wskazują, że zostało ono porzucone tutaj setki, może nawet tysiące lat temu. Technologia znacznie przekracza poziom Federacji, a urządzenie nie ma żadnych zauważalnych sposobów na interakcję z nim. Pomimo tego wciąż jest możliwe wytworzenie jego dokładnej fizycznej kopii, jeśli to konieczne. Dobra. Nie wiem, czy to będzie... Gdzie ja idę? Gdzie? Bo ja lubię drzewo ból... Czemu mi się skaner schował? Bo ja lubię bardzo drzewo bulbowe. Bo tu... O, o. No i git. Tak, zjechane tekstury uwielbiam. O, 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 fuck, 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 fuck. Dawaj, dawaj. O, dobra. Skan. Nie, nic ciekawego. Ja tu skaner włożyłem! Oddawajcie mi skaner! Oddali mi skaner przynajmniej.
This structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. No matches found in database.
Nice.
Performing structural analysis.
Dobra, bierę.
Unknown attempting calculation.
Łe, myślałem. O, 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 o. Coś na pewno przyda. Kosteczka, fajna. Biorę. Takie dziwne dźwięki trochę wydaje. Ale cóż, dobra.
Analysis of
Tylko marudy. Uuu, 360. Biorę drugą kosteczkę. I kolejne dane.
Unknown attempting calculation.
Łe.
Your best preparation
Lecimy. Zium.
by access the control room in the lower section.
Jaka faza. Normalnie. I już na 100 metrach. Dobra, nie zabije mnie tu nic. Jak coś, to mam pistolet. Nie no, żartuję, nie mam pistoletu. Bym chciał. Mam drugi. Nie, mam nóż. Będę się bronił. Mój nóż. Co to? Karabin obcych. Biorę. Fuck. Kolejna kostka. O, co my tu mamy? Portalo! Nice! No, nic ważnego. Ops. Tam się coś nafioletowo. O, kolejna tabliczka. Biorę. Nie wziąłem jej. Dawaj mnie to. Siu, skaczemy se, bunny hopy, normalnie. Jum. O nie, Doomsday Davis. Uuu. Dobra. Dobra.
Scans indicate the facility is over, likely on destroyed.
I nie mam już tabliczek. No. Me, nie udało się. Chciałbym być Drem. Ale nie byłem Dreamem. Dobra. Dawaj mi rdzenia. Hihihi. Dawaj, skanuj go. Dobra. Zobaczymy, co tu się wydarzy. O nie, coś mnie złapało. Panie, odwal się pan ode mnie. Kurwa. No i mnie ugryzł, no ty frajer głupi. Z noża cię dojadę.
Broadcasting above complex security warning
Zniszczę to sam.
the wreck. This planet is under quarantine.
Nie da się. Dobra, lecim.
Container
Drem. Dźwięk mi się ściął i nic nie słyszałem. A, to teraz lamuję. Dobra.
Puk. Nie wiem, na co jest ten zbiornik wody w ogóle. No, wypłynąć sam mogę stąd. Co sam mogę wypłynąć, ale... Po co? O, kolejny portal. Fuck! Idź! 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 Ode mnie! Szatanie ty! Głupi szatanie! Precz! Żyję! Nie zabił mnie. Dobra, może bym poszedł w głąb wyspy, może coś... A nuż może mi się coś uda znaleźć. Mam latarkę, to wezmę pod dwójką. Bo ten... Przyda się na pewno. Poczekaj, zapiszę sobie gierę. Zapisz gierę. Żeby nie było potem, że mi skraszuje gierę i nie będę miał zapisu. I będę musiał robić wszystko od początku. Bo bym bardzo nie chciał. Okej, dwójkę to wyłącz na razie. Dobra, ja idę, idź cwelu, idź ciulu. Nie, nie zrobisz mi nic. Nie masz pra... Jaki lagi się dobra. Coś tutaj? Coś, coś. Nicość. W sumie coś jest. Jakieś zejście w dół. Sprawdźmy. O. A, tam bym nie chciał iść. Biorę. Ciemno! A tu jest wejście. O, lit, dobra. Przygarnę. Bo czemu by nie? Dobra. Nic mi nie zrobicie, frajerzy. Naprawdę moi bracia są głośni. Wybrałem najlepszą porę. Lit, dobra. Utknąłem! Czekaj! Tam coś jeszcze jest! O, coś... O, dobra. Fioletowa tabliczka biorę. My zaraz pójdę sprawdzić, czy jeszcze jest coś pod wyspą. O, tu nic nie ma, dobra. Takie, wyszedłem na chwilę i nagle już te dźwięki się zrobiły. Dobra, tu nic nie ma, czyli... Ty ptok, jak ty tą żeś wleciał? Żeś ptok tu wleciał. Ja gdy próbuję być Ślązok.
Dobra. Biegnij. Biorę. Biorę. Zbugowane też wezmę. O, diamencik. Uuu, nice. Coś fajnego jednak znalazłem tutaj. Dobra, tu sobie pozbieram jednak. Nie, tu. Czekaj! Może wejdziemy do niego w następnym odcinku. Myślę, że tutaj żegnam was przy tym oto portalu. Wypiję sobie jeszcze wodę, jakąkolwiek mam. Dobrze, żegnam was przy tym portalu. Ja jestem Aigewronx. Zostawcie suba, łapkę w górę. Ja was żegnam, siema i na razie.